Siemandero ludziska, z tej strony wasz ulubiony diabelski Jupiter i tym razem naprawdę ekspresowy materiał. Dzisiaj w necie pojawił się nowy kod promocyjny do Diablo Immortal, dlatego zaraz go sobie odbierzemy, przetestujemy, zobaczymy, czy działa, a materiał ten nagrywam po to, żeby nikt z was go nie przegapił i mógł odebrać swoje darmowe nagrody. Także wchodzimy sobie tutaj w opcję, zakładka konto, klikamy guzik zrealizuj kod i wpisujemy C C X P dwa tysiące dwadzieścia cztery. Pyk. No i tak jak widzicie, realizacja zakończona z sukcesem. Sprawdź skrzynkę pocztową. Sprawdzamy skrzynkę. I mamy legendarny emblemat, trzy rzadkie emblematy i kilka zwykłych gemów. Także jeszcze raz przypominam, C C X P dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nie mam pojęcia, do kiedy ten kod będzie aktywny, ale łapcie go, póki jest. Odbierzcie swoje darmowe nagrody, a ja się dzisiaj z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć. No i oczywiście możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję.